Ale nie możemy żyć w kłamstwie, w ułudzie, że Kościół jest idealny. Nie chcę powiedzieć, że Kościół przez wieki się zdegradował, ale nie wiem, czy mielibyśmy takie zaufanie do apostołów naszych współczesnych czasów, czyli do następców apostołów, żeby sprzedać swój majątek i dać im. Zastanawiam się, czy miałbym tyle zaufania do naszych duchowych przywódców. I to nie po to, żeby pokazywać ich błędy, ale po to, że, żeby pokazać, że coś się między nami zmieniło, coś się zadziało. Otóż w naszym wyobrażeniu Kościół podzielił się, w moim wyobrażeniu, nie, w naszym wyobrażeniu, Kościół stał się taką paskudną, opresyjną instytucją, która nas, która nam czegoś zakazuje albo nakazuje, która nas zmusza, która nam, katolikom, po prostu każe, zabrania i wyznacza drogę. Nic bardziej błędnego. Otóż największym darem w Kościele jest wolność. Kiedy powiemy, że ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Oczywiście, że ojciec Darek by się ucieszył, gdybym powiedział, w tym szczególnym czasie pochylmy się nad tajemnicą wolności z głęboką troską i jeszcze się wzajemnie ubogaćmy. Nie zrobię tego nigdy. W każdym razie chodzi o to, że jak odkryć dar, dar wolności w Kościele? Jak nie czuć się więźniem nakazów i zakazów? Odkryć wartość sumienia. Odkryć ten blask wolności, o którym pisze ojciec Wiśniewski w tym niedawno wydanym mm, malutkim dziełku dołączonym do Tygodnika Powszechnego, ale nie przestraszyć się także swojej wolności i ciężaru tejże wolności. Dobrze wszyscy wiemy, że w katolicyzmie najwyższą normą moralności jest sumienie. Że nigdy z prawdziwego głosu sumienia łamać nie wolno. Ktoś mi zarzuci libertynizm. Spotkałem pewną panią, która po podobnym kazaniu przybiegła do mnie i powiedziała, co nas obchodzi jakiś ojciec Wiśniewski? My nie chcemy wolności. Zdarzają się i tacy pomiędzy nami, którzy nie są w stanie udźwignąć daru wolności i to jest smutne. Ale jak ją dobrze i poprawnie rozumieć? Otóż Na poziomie prawa naturalnego, czyli dobro czyń, zła unikaj, wszyscy ludzie mają wszczepiony właśnie poprzez godność ludzką ten dar rozeznawania między dobrem i złem. Nawet wtedy, kiedy on jest, kiedy ono błądzi w sposób obiektywny. Ale mają. Wszyscy z, z Państwa i z nas, księży, odczuwamy w sobie taki bardzo prawdziwy imperatyw, który nam mówi: to czyń, a tego zaniechaj. I sumienie, które mnie fascynuje, to jest jedyny obiektywny głos w nas, który nas potrafi właśnie w sposób obiektywny skrytykować. Z jednej strony trochę jak Herod wobec Jana. Lękamy się go, a z drugiej strony jak chętnie chcemy go słuchać. Jesteśmy mistrzami świata w oszukiwaniu własnego sumienia, wiem po sobie. Sumienie nam coś mówi, my wiemy doskonale, że to jest prawda. Przykładamy to tysiącom argumentów, żeby go nie usłyszeć. Ja trochę sprymitywizuję, robimy takie przekładanie z argumentów. Sumienie mówi wprost. My dajemy na to całą przykrywkę argumentów. Ono się jednak przebija. My znowu swoje argumenty. Ono się jednak przebija. My znowu swoje argumenty. Ale gdzieś wtedy, kiedy postępujemy wbrew sumieniu, słyszymy ten dramatyczny trzask. To takie k, które każdy z nas niestety w swoim życiu mniej lub bardziej fundamentalnie usłyszał. Dlaczego ja w Kościele czuję się wolny? Dlaczego uważam, że katolicyzm to jest religia wolności? Dlatego, bo musimy w bardzo uczciwy sposób odróżnić Kościół apostolski, święty, Matkę naszą rzymską przez duże K, ten Kościół apostolski, który działa w tych strukturach, które są Kościołem przez małe K, i mocno wierzyć, że przez, że przez te struktury, chociaż z trudem przedziera się Duch Święty, ale z drugiej strony mocno patrzeć we własne sumienie i zawsze go słuchać. Nie czuć się uwięzionym, i tu nie chcę powiedzieć herezji, yy, przez tak zwane normy zewnętrzne. Być bardzo uważnym, być bardzo wnikliwym. Znowu odwołując się do własnego doświadczenia, mogę powiedzieć, że wtedy, kiedy moje sumienie sprzeciwia się normie obiektywnej, jaką jest dla mnie Ewangelia i nauka Kościoła, to jestem na tyle ostrożny, że raczej wolę słuchać Ewangelii i nauki Kościoła w tej kolejności, niż mojego sumienia.
Co nie znaczy, że nie mamy prawa do pewnych prawd dorastać. O czym mówił chociażby papież Benedykt wtedy, kiedy roztrząsał kwestię dopuszczalności użycia prezerwatywy w pandemii AIDS. On miał o wiele większą odwagę niż Jan Paweł drugi. Jan Paweł drugi milczał na ten temat. A Benedykt powiedział, może, a ja to tylko przykład, nie po to, żeby się specjalnie tym zajmować. Może w tym momencie to będzie pierwszy krok do uczłowieczenia tego typu relacji. My często żądamy od naszych współbraci, zwłaszcza inaczej myślących i inaczej wierzących, żeby just like that byli od razu idealni. Zwłaszcza w tych sprawach dotyczących doktryny seksualnej. Nie pozwalamy im dorastać. Nie pozwalamy im coraz bardziej rozumieć tych prawd. W innych sprawach jesteśmy już mniej yy, kategoryczni. I tutaj to nie jest moja oryginalna myśl, to jest myśl ściągnięta z biskupa Rysia, waszego biskupa pomocniczego, który powiedział, że nie jesteśmy już tak kategoryczni na przykład wtedy, kiedy kupujemy yy, tanie ubranie, które jest za niewolniczą pracę wykonane gdzieś na krańcach świata. Konkludując, wolność. Wolność w Kościele polega na tym, żeby postrzegać Ewangelię i wypływającą z Ewangelii naukę Kościoła jako światło. Światło niezwykle mocne, światło dojmujące, które oświetla nasze sumienie. I właściwie wobec tego światła, wobec jasności tego światła, zwłaszcza Ewangelii, a na drugim poziomie y, doktryny Kościoła, która nie zawsze może być y, dobrze interpretowana, czy dobrze wyjaśniana. Y, To jest aż światło, ale chciałem powiedzieć, i to jest tylko światło i aż światło. Proszę zobaczyć, podam bardzo prosty przykład. Kiedy idziemy do spowiedzi, to sami musimy gdzieś na dnie sumienia przemyśleć, które grzechy wyznajemy, które uznajemy za, za ciężkie, które za lekkie, czy w ogóle je wyznajemy i tego nikt za nas nie zrobi. I to jest właściwie właśnie ta upragniona wolność. Na szczęście dopiero teraz, po kilkunastu latach bycia księdzem, zrozumiałem, że ja w Kościele nie jestem do niczego zmuszony. Ja nic nie muszę. Ja po prostu chcę. Dokładnie tak, jakby sparafrazować te słowa, nawet nie sparafrazować, tylko przytoczyć świętego Augustyna, który mówił: kochaj i rób co chcesz. Święty Tomasz potem je trochę zmodyfikował, bo powiedział, że najpierw rozum musi poznać, przedmiot tego, co chce, jeżeli go rzeczywiście pozna i oceni, to ma obowiązek rozum i sumienie za nim podążyć. To znaczy, że musimy także bardzo uważnie patrzeć i odróżniać to prawdziwe chcenie przez duże C H. Ja mam dysgrafię, dysortografię i wszystko, ale chcę to wiem, że akurat jest przez C H. To chcenie przez duże C H od tego, co nam się zachciewa na skutek naszych takich codziennych zachcianek. I to jest ta fundamentalna wolność. Chcę. Znowu, żeby to po kościelnemu tak zabrzmiało, rozeznałem. Ja bym powiedział po młodzieżowemu, rozkminiłem, co jest dobre, bo to ta rozkminka ma dla mnie walor naukowości. To jest rozkmina, to jest wniknięcie w samo sedno problemu, rozważenie go na wszelkie możliwe sposoby, bo jak wiadomo w moralności, w wątpliwościach działać nie wolno. Czyli rozkminiam, jeżeli uzyskam tak zwaną pewność moralną, to działam. Oczywiście to wszystko rzutuje na normę obiektywną, ale ostateczna odpowiedzialność zostanie gdzieś w środku we mnie. I jak dzisiaj Państwo przystąpią do, do stołu Pańskiego, do Komunii Świętej, przyjmą prawdziwe ciało Chrystusa, to przedtem będziecie musieli, tak jak ja zresztą, bardzo uważnie rozstrzygnąć, czy robicie to w sposób godny, czy nie. Mam nadzieję, że tak, no bo Wielkanoc dopiero co minęła. Dlatego także nie bójmy się, ufajmy Bożemu Miłosierdziu, bo to w końcu jutro yy, Niedziela Miłosierdzia Bożego. Nie chcę mówić, że to szczególne miejsce, szczególny czas, bo Kraków i tak dalej, ale w sposób taki optymistyczny temu Bożemu Miłosierdziu ufajmy, nie rozszerzając własnych sumień, ufając zuchwale i bądźmy pewni, że jeżeli dokonamy, dochowamy staranności, takiego ludzkiego, intelektualnego i duchowego wysiłku, żeby te wszystkie swoje problemy rozkminić w sercu, to na poziomie tej ludzkiej uczciwości podejścia do, do wszystkich problemów, które stawia nam życie, tak myślę, tak wierzę. Pan Bóg w swym nieskończonym miłosierdziu właśnie ten wysiłek doszukiwania się prawdy w wolności będzie oceniał. Amen.
My czasem boimy się wolności. Wolimy mieć wszystko rozpisane. Co wolno, czego nie wolno, najlepiej w punktach, żeby nie trzeba było myśleć. Wolność w Kościele to nie robienie, co mi się podoba, tylko wybieranie miłości. I to w sposób świadomy, dorosły i odpowiedzialny. Można siedzieć w Kościele całe życie i być niewolnikiem opinii innych, przyzwyczajeń, własnych lęków, a można być naprawdę wolnym wtedy, kiedy kocha się tak, jak kochał Jezus, bez kalkulacji, bez udawania, do końca.
Więc dziś zostawiam was z pytaniem, czy jestem w kościele jak wolny syn, czy jak niewolnik, który tylko stoi w kącie i liczy, kiedy to wszystko się skończy. Bo Kościół bez wolności to nie Kościół, a wolność bez miłości to pusta iluzja.